Hej, witam się dzisiaj z Wami w takim nietypowym filmiku, ponieważ będzie on składał się z trzech części. Dzisiaj widzicie pierwszą część, w której przedstawię Wam jedną stylizację z długością midi, bo o tym będzie mowa, natomiast w dwóch kolejnych będą oczywiście tradycyjnie inne dwie stylizacje. Postanowiłam, żeby Was nie zamęczać jak ostatnio <laughs> bardzo długimi filmikami, żeby się nie rozgadywać, tak stwierdziłam, że lepiej będą trzy, ale pięciominutowe, krótkie filmiki. Dzisiaj chciałam Wam tylko tyle powiedzieć o tej długości midi, że to jest długość, która swoje triumfy święciła z tego, co wyczytałam <laughs> w encyklopedii mody, największe triumfy święciła w latach 20., 30. ubiegłego wieku, natomiast potem, jak pamiętamy, w ogóle Coco Chanel miała te fajne, takie modne spódnice z tymi pięknymi żakiecikami, natomiast później tak o niej delikatnie przycichło. I wróciła po raz kolejny pod koniec lat 60., kiedy projektanci namiętnie zaczęli sięgać po tę długość, odkrywając, że to jest fason bardzo kobiecy, bardzo klasyczny, który pasuje naprawdę bardzo wielu kobietom niezmierzonej ilości sylwetek i proporcji i figury. Długość midi jest taką długością, która zaczyna się tuż za kolanem, a może się kończyć kilka centymetrów nad kostką. Zobaczcie tak naprawdę, jaka to jest rozpiętość. Dla jednej kobiety fasonem idealnym i tą długością będzie ta długość właśnie tuż za kolano, dla innej będzie w pół łydki, a dla jeszcze innej, jeśli na przykład jest wysoka, dajmy na to szczuplutka, będzie pasować ta długość kilka centymetrów nad kostką. Fasony, które do tej długości są idealne, to tak naprawdę są każde fasony. Może to być styl klasyczny, ołówkowy, spódnica bądź sukienka prosta. Może być na przykład delikatnie rozkloszowana na tiulu bądź też szyta z koła. Wybór jest niesamowicie duży, ale w tej chwili nie będziemy o tym rozmawiać. Jedno mam Wam do przekazania. Nie bójcie się próbować tych długości midi, nie sugerujcie się, że ileś tam spódnic do tyłu przymierzyliście i było Wam koszmarnie. Być może był nie ten materiał, nie ten wzór. Miałyście na przykład, nie wiem, tenisówki zamiast szpilek i stawanie na palcach czasami przed lustrem nic nie daje. Czasami może się okazać, że mamy na przykład troszkę bardziej masywne, umieśnione łydki i trzeba odsłonić je umiejętnie, żeby pokazać tą najszczuplejszą część nogi, typu właśnie tutaj, wiecie, dołem, założyć sobie fajne butki i to będzie wszystko grało ze sobą. Tylko trzeba próbować, trzeba nie bać się i trzeba poświęcić temu odrobinę czasu. Dzisiaj jest pierwsza stylizacja, która bardzo skojarzyła mi się z stylem lat 60., tak muszę powiedzieć. Czyli ten sweterek, który pamiętają niektórzy z Was z haulu lumpeksowego. Spódnica też za 6 zł kupiona, czyli chwalę się po raz kolejny w lumpeksie. I to postanowiłam połączyć razem. Było to dość niebezpieczne, zwłaszcza wtedy, kiedy idzie się na spacer i bardzo duża liczba osób zwraca uwagę, co to za stworek, prawda, z ubiegłego stulecia tutaj sobie spaceruje, ale to nic, ja jestem taka, że lubię się bawić modą, więc staram się już nad tym spojrzeniem ludzkim przejść do porządku dziennego. Nie wiem, czy każdemu przypadnie do gustu, mówię, ja nie jestem taką osobą, która się boi Zakładać praktycznie cokolwiek na siebie. Gdybym była młodsza i miała bardziej, wiecie, umięśnione ciało, prawdopodobnie zakładałabym jeszcze więcej tutaj fasonów i modowo ta rozpiętość byłaby większa, ale na pewno nie jestem osobą, która ogranicza się do stylu tylko rockowego albo do stylu na przykład, nie wiem, boho, bądź też stylu bardzo eleganckiego. Lubię po prostu nosić wszystko, co danego dnia czuję i to sobie po prostu zakładam. Kilka dni temu na spacer chciałam się ubrać akurat tak. Skojarzyło mi się, mówię, ze stylem takim oksfordzkich uczelni, uczelni Cambridge. Nie wiem, czy Wam się też tak skojarzy, dlatego do tej całej właśnie stylizacji dobrałam sobie taki delikatny makijaż, delikatnie podkreślone oczy, proste włosy, tak trochę w stylu takim studenckim, właśnie uczelnianym. Torebka, zresztą nie będę się rozgadywać, bo jak powiem, to nikt nie będzie chciał oglądać tych 3 minut filmiku dalszego. Także zapraszam Was do oglądania kolejnych dwóch filmików na ten temat z innymi zupełnie stylizacjami, które pojawią się w kilku kolejnych dniach. Mówię, nie chciałam Was dzisiaj zamęczać, pozamęczam Was kiedy indziej przy filmikach kosmetycznych oraz przy jakichś tam lumpeksach. Trzymajcie się na dziś, cieplutko Was pozdrawiam, do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!
I've tried to warn you with logic in part. Basic science and truth says we are breaking apart. Oh, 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 oh. Our balance has toppled. One state of the art.